Witajcie nasi widzowie.
Witajcie, kochani. Maja, przywitaj się. Bo ona oczywiście też tu już jest.
Pomaga.
Pomaga tancerka. Będę robić ten, cytrynę z miodem.
No, pisałyście, żeby pokazać, jak robić. A tam na Beci kanale jest cytryna z miodem.
Ale tak, dasz link. Tak, bo ja zazwyczaj różnie robię. A u nas to wytrzymuję w lodówce tak do dwóch tygodni, bo my to zjadamy, bo to jest tak. Jak taka cytryna u mnie leży tu, to nikomu się nie chce wziąć noża i wziąć i to jak to się nazywa, i pokroić, co nie, i po plasterku wrzucać. Ale jak będzie w słoiku w lodówce z miodem, to się od razu wyciąga słoik i łyżeczkę. Mm, pycha. Uwielbiam miód. Dobra. I tylko pokroję, poczekam. Oczywiście cytryny są sparzone, porządnie umyte i kroić, ja kroję bardzo cieniutko, bo wtedy najwięcej soku puszczą.
Mhm. Babciu?
<laughs> Wiem, słuchajcie, nie, niektóre panie się mylą i piszą do mnie babcia. Babcia gotuje. Nie? A później mówią, oj, przepraszamy, to nie babcia, tylko Becia. No, że mam ten głos taki jak, jak mała dziewczynka, znaczy może nie jak mała dziewczynka, ale jak młoda kobieta. Ja mówię, ja mówię, ja wiem, że ja mam taki głos, ale ja już mam ponad pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt jeden skończone. Ale bardzo dużo osób właśnie mi mówi, że po głosie nigdy w życiu by nie powiedzieli, że mam tyle lat. No. I że mam bardzo przyjemny. Powiem wam, że ja swojego głosu nie lubię. Jak słu- nawet nie lubię os- o- oglądać filmy tam, gdzie ja właśnie mówię, bo mi się nie podoba mój głos.
O, o. Majcia marcheweczkę wynosi i wciuma.
Wynosi?
No i wsuwa.
Właśnie pokroiłam dwie takie małe marchewki. Niech się dopcha, bo przecież ona wiecznie głodna jest. Jakbyśmy ją nie wiadomo jak głodzili. Jutro jedziemy z nią do tego. Do weterynarza jutro jedzie. Musi. Bo już ma tak często ataki, że już musimy z nią do weterynarza jechać. Pewnie dostanie jakieś tabletki, które będzie musiała jeść już do, do końca.
Mhm.
Cytryna zaraz puści dużo, mm, dużo soku. Pyszna.
Becia, ty nie jedz cukru.
Dlaczego?
Bo nie wolno.
A, to nie cukier, to miód.
To to samo.
To nie jest to samo.
No nie, ale...
No.
O, teraz poszła jeść na przedpokój do mojego buta.
<laughs> Zostawię ci pamiątkę w postaci marchewki.
No.
Spróbujemy zaraz tą orężatkę
Z, P R, z P R L-u.
z P R L-u. Będziemy, zobaczymy, bo z-, znalazłam ją w lodówce, bo już lodówkę zaczynamy czyścić i trzeba będzie jechać na zakupy i zrobić hol zakupowy.
Mhm.
Ale to myślę, że w tym tygodniu hol zakupowy będzie. Taki większy, ale to jeszcze, jeszcze trochę.
Co zjadłaś?
Tam y, wiem, że też panie piszą, kiedy będzie... Ja mówię, no ja bym chciała i codziennie chodzić na zakupy, tak?
No ale po co?
Ale po co właśnie? Ja, ja, my, my czasami dajemy do tej jad... O, u nas trzecia jadłodzielnia e, powstała. Także są już trzy. Na środku miasta i po dwóch bokach, na zachodzie i na wschodzie miasta. I patrz. I dobra, i to się zaleje.
Jedna pani pisze, żeby zrobić kapuśniak z zielonkami.
Nie mamy zielonek już.
Nie ma zielonek.
Tak, tylko nie mów, że Becia zjadła. <laughs> Bo zrobiłam słoiki, trochę zamroziłam i faktycznie trochę zjadłam. O, i to resztę sok zaraz puści i za trzy cztery godziny pójdzie do... Czekaj, tą, tą ja sobie wsadzę do herbaty, wiesz, tą łyżę, łyżkę, bo to szkoda tej, tego miodu.
Mhm.
O. Tak, a tutaj zaraz cytrynka puści sok, można dodać imbir, można dodać lemonkę, pomarańcze umyte i za każdym razem będzie inny, o, inny smak.
Byli, byłem z Mają na wale. Pokazują się opieńki. Jeszcze mało, ale już, już pomału się zaczynają pokazywać.
Ja miałam iść, ja, ja, czekaj, ja miałam iść, ale Becia dzisiaj miała lenia. Dzisiaj u nas jest niedziela. Dzisiaj miałam lenia i nic nie robiłam. Wszystko w domu mieliśmy. Jedzonko było. Słodkie było, bo zrobiłam wczoraj. I mówię, już nie będę nic robić.
No i powiem wam, tam gdzie była woda wysoka, to wszystkie opieńki zmyło. Całą zgrzybnię zmyło.
Jest tam trochę tak, że na...
Jest, na miseczkę będzie.
No ale ja tak myślę, że wiesz co, te stare to zostawimy tam opieńki, niech będą, niech się, tak, niech się rozsiewają, bo ona ma swoją grzybnię.
Mało. Niech się rozsiewają.
Dobra, czekajcie. I widzicie tak, miód idzie w odstawkę. O, że zaraz schowa. A to zostawię tutaj na dwie trzy godziny, aż puści soczek i pójdzie do lodówki. I będziemy mieli później tylko łyżeczką do herbaty, ale to sok jeszcze musi puścić.
Mhm.
Cytryna. Dobra, to chowamy, próbujemy ten. Próbujemy orężatkę, tylko ją przelejemy do ten. Nie, nie, bo nie, nie mamy słomek.
No, nie mamy wcale.
Nie mamy słomek. O, czekaj, tak. Nie mamy słomek.
Dobra. Tu oczywiście polecamy.
To też zaraz spróbujemy.
Polecamy. To są wczorajsze. One tak dwa trzy dni.
Myśmy próbowali, ale...
Ja tak mówiłam, one tak dwa trzy dni dłużej nie, bo...
Ale jedno zjemy w trójkę. Bo i Fruzia dostanie.
Te szklanki, co kupiłam w Biedronce, te, pisało, że nie wolno myć w zmywarce. Ja je myję, nic im nie jest.
I nic się nie dzieje.
Nie, nic nie, u mnie się nic nie dzieje. Czekaj, muszę wziąć te nożyczki i spróbujemy.
Maja, zaraz zjemy ciastko w trójkę.
Czekaj, gdzie ja tą orężatkę kupiłam?
No ja nie pamiętam. W Dino chyba.
E, nie, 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 w Dino nie, nie.
Nie?
W, to są tam koło w rynku, to jest Delikatesy Centrum?
No?
To w Delikatesach Centrum kupiłam, dwa, dwa złote kosztowała. A wzięłam, były dwa rodzaje, była kola i taka orężatka. Ale mówię, wezmę,
No to za dużo to tu nie ma tej orężatki.
no bo to jest dwieście trzydzieści mililitrów. Ale mówię, nie, no muszę spróbować, po prostu muszę. Wiecie co? Nie pachnie, a mi się zdawało, że tamte orężatki to tak bardzo, bardzo pachniały.
Pokaż. No.
Albo mi się zda, zdawa.
Prawie wcale nie pachnie.
To nie jest ten smak. Czy mi się zdaje? Czy ja jako dziecko już... To nie.
Nie, nie dobra. Słodka. Mm.
Obydwoje pamiętamy te orężatki i obydwoje uważamy, że to nie jest ten smak.
Także nie polecamy.
No, znaczy nie polecamy. No nam nie smakuje. Może komu...
Dla nas za słodkiej w ogóle dziwny smak ma.
Dziw, dziwny. To nie jest ta orężatka, która miała być i która była. Dobrze, że nie kupowałam tej coli. A może kola by była inna. No nie wiem. Ale to nie jest to.
Dawaj jedno ciastko w trójkę zjemy.
Tylko jej dajemy ciasteczko bez tego. A z migdałami możemy. Patrzcie. O, one są takie.
Mhm.
Dzisiaj są trochę twardsze. Ja mówiłam, one w pierwszy dzień są najlepsze. Teraz też się je zje oczywiście, co nie? Ale one już nie są takie jak...
No tak.
Dalej są mm, mm, mięciutkie, co nie? Ale wczoraj były większe, ale są smaczne.
Mhm.
Do herbaty, do kawki, bardzo szybko i bardzo tanio. Wystarczy przystroić i patrz, i za kilka złotych można poczęstować. Masz.
Jeszcze miałaś mówić o diecie. <laughs> No, ja, ja nie dostałem wcale.
<laughs> I ty nie dostałeś. <laughs>
<laughs> Maja z Becią zjadły na pół.
Tak. Mm.
Ja chcę z migdałami.
Z migdałkami? Coś?
Dla mnie z niczym, widzicie?
Bez żadnego dodatku. Ani czekolady, ani miodu. Takiego golasa mi chciała dać.
Nie wiem, jak to wyszło.
No jak to wyszło? O, sami najlepiej.
Masz, jedz mi z ręki. Nie, bardzo fajne są.
Fajna.
Podałam tam dietę, a jedna pani napisała, że tą stronę do diety darmowej, tu dasz jeszcze raz, bo tam, bo może nie wszyscy mają, tak, tu będzie zaraz adres do...
Mhm. Tu będzie.
Jest to taka strona, że nie musicie płacić, a jest bardzo dużo diet.
Mhm.
Naprawdę na wszystko, do odchudzania, na cukrzycę, na Hashimoto, no, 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 na wszystkie dolegliwości są diety i to jest strona N F Z-u. E, trzy macie, trzy, na trzy dni macie bez rejestracji, a na, jakbyście chcieli więcej e, niż trzy dni, to trzeba się tylko zalogować, nic więcej.
Zobacz, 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 jak głowa chodzi.
To jest bez, bezpłatnie. I jak to się nazywa, jedna pani napisała jakaś, masz, masz, jedz z ręki mi, że Boże, na takich dietach to ona bez głodu umarła. A <laughs> ja mówię, ja mówię, ja nie, nie, ale ja nie odzywam się, nie, nie mówię tylko do tej pani, tylko do wszystkich, bo już kilka komentarzy było, Becia, gotujesz niezdrowo i w ogóle, co nie, że, że przecież to tylko przytyć. Więc te panie, które chcą jeść zdrowo, no to niestety mój kanał dla nich nie jest. Ja nie mam kanału o, o dietach, o, o, o zdrowej żywności, dlatego ja zawsze odsyłam, proszę bardzo, jest strona N F Z-u. Tam są diety, proszę gotować tak, jak tam jest napisane. Żaden problem. Ja, moje życie jest jedno i ja chcę je przeżyć tak, jak ja chcę. Prawda? I będę jeść to, co ja chcę.
No, będziemy wysyłać naboje do syfonu, bo nam się gaz skończył.
Tak. Zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę paczkować.
Do paczkomatu.
I mo-, bo ten może, nie wiem, czy rano puścimy ten film, bo może jeszcze pójdziemy zobaczyć na te rano w te, na te opieńki, to wam pokażemy.
No to nie rano, to się później po obiedzie puści to.
Tak, to jeszcze to, także widzimy się jeszcze rano.
Mhm.
E, no, a i zobaczymy, czy są opieńki.
Witajcie widzowie na drugi dzień.
Witajcie, kochani, patrzcie, jakie ładne opieńki. Będzie do jajecznicy, patrz, ile tam jest.
Patrzcie tam. Tu jaka chmara.
No, bo one tak rosną takimi chmarami. Dobra, będę zbierać. O.
Pełno.
Tak, także.
Tu. Tu nasza opieńka. <laughs> Patrz, tu się uchowały, bo tu woda nie doszła.
No.
Co nie?
Tak.
Wiaderko będzie. Ja myślałem, że nie będzie.
Będzie.
Będzie i to spokojnie.
Powiedz o tym komentarzu, że podkleimy ten
Pod filmem podkleimy link do karpia.
link do karpia. Przepis na karpia.
Przepis na karpia, ponieważ jest tam komentarz.
Sobie poszukacie.
Poczytajcie sobie, jak ludzie potrafią wyzywać.
Tak. Jak mówią, że jak można jeść karpia? Przecież to świnie jedzą.
No, ale to poczytają.
Tak, także jak macie ochotę, to, to wam pokażemy.
Ale małych jest dużo też.
No.
To jeszcze będzie na raz czy dwa razy, nie?
Tak, bo ja nie będę zrywać tych małych. O,
Bo ona się chmurzy.
chyba będzie padać.
No Becia ładuje, później wam pokażemy w domu, ile żeśmy nazbierali, co nie?
No.
Patrzycie, pod jakie ustrojstwo Becia wchodzi, nie? Pod trampolinę. <laughs>
O.
Zobaczcie, tu są. Muszę tam jakoś wskrobać.
To było za drze- to było za drzewem, wiesz, i nie było takiego prądu.
Zobaczcie tu. No.
Ale to dobrze, że tak na nas.
Witajcie ponownie.
Tak, witajcie ponownie. Jedziemy z Majciem do weterynarza.
No.
Tak jak mówiliśmy, zobaczymy co. Co powie pan doktor, tak? Zrobimy jej badania krwi. Jakie tam trzeba będzie, co porozmawiamy. Ale zanim ten, to jeszcze zawieziemy twoją kartkę, co nie? Z, le... z lekarstw...
No, z lekami, żeby wypisał.
Tak, żeby wypisał pan doktor na trzy miesiące. Bo ty już nie masz. Także wypiszę. Majcia będzie się już zaraz niedługo bała, ja. Ona nie lubi.
Ona się tak boi tego lekarza, a on taki miły. To pani doktor.
Tak. No, a znaczy pani doktor, ale też jest pan doktor tam.
No.
Pan doktor to jest fajny właśnie, bo jest pan doktor i od razu on ma specjalizację chirurg. Chirurg weterynaryjny.
No. Chirurg weterynarz.
No, tam wszystko jedno. Wiedzą, o co chodzi.
Wiedzą?
Tak. Także on przeprowadza wszystkie operacje.
Becia nazbierała grzybków.
Tak.
Jak wrócimy, to wam jeszcze pokażemy, jakie ładne grzybki. Becia by była chora, jakby sobie grzybków nie nazbierała, nie?
Wiecie co? Chyba mnie coś przewiało. Tak mnie plecy coś bolą. Chyba mnie przewiało.
No i smarkasz i w ogóle.
No i smarkam, tak. Ale nie kaszlę. Nie, nie, nie. O, tam jest wolno.
Czekaj, może tu będzie wolne. Zwolnij na tym stopie.
No ja muszę tu zwolnić.
Patrz, tam jest wolne, ale dobra, jak chcesz, to tam jedź na wprost.
A dobra, to ja sobie tam pojadę.
No, bo to lepiej, no.
Bo i tak będziemy musieli tam jechać i tak w tamtą stronę.
Tam za tymi trzema, o.
Mhm.
Jest dużo miejsca. Jest lekarz. Z Zielonej Góry i wiem, jaki to jest lekarz. <laughs> Od nóg.
Od nóg.
No.
Ortopeda.
Ortopeda.
Dobra, lecę.
Jedziemy dalej, nie?
Tak.
Patrz, się wyprzedzają.
No.
Na takiej wąskiej drodze.
I tu Mercedes przecież jedzie. Dlatego trzeba bardzo uważać. No i teraz jedziemy z Majcią. Akurat była pani, dałam. Taka jakaś młoda była, chyba córka jej.
Mhm.
No, powiedziała, że jutro najprawdopodobniej.
No, to się nie pali.
Ja mówię, no kiedy pan doktor będzie miał czas, niech wypisze. To jest właśnie fajnie, zaniesie się kartkę i już, co nie?
No.
A nie, że, że trzeba iść do doktora i mu, za przeproszeniem, dupę zawracać. Jak ty chory nie jesteś, a lekarstwa bierzesz cały czas te jedne i te same. One powinny być automatycznie, wiesz, co trzy miesiące się wznawiać, żeby nawet lekarzowi nie zawracać gitary.
Mhm.
Tych lekarzy jest mało, a może akurat ktoś jest chory i potrzebuje wizyty, co nie?
Tak jest. Majcia cicho siedzi.
Becia się zapisała do lekarza. Nie wiem, czy wam mówiłam. dwudziestego ósmego.
No.
Teraz. I to prywatnie i już ile trzy tygodnie, co nie? Trzeba czekać.
No.
Do kardiologa. Ja idę sprawdzić swoje serce. Na echo serca muszę iść. Bo już biorę tak długo, co nie, tabletki jedne i te same, że w końcu trzeba profilaktycznie to serce zbadać, bo czasami mi ko ten tak mocno bije, że mówię nie, zapisuję się, niech zrobi echo serca, niech zobaczy, czy czasami nie trzeba po prostu dawkę zmienić albo inne lekarstwa, co nie?
No.
Z dziesięć lat już, już biorę i z dziesięć lat się dobrze czułam, nic mi nie było. A wcześniej też mi tak koło serce latało jak głupie. No, także zobaczymy, co mi tam pan doktor Z- zrobi. Ale na, na kasę chorych trzy tygodnie trzeba. Y, Boże, na kasę chorych, na prywatnie trzy tygodnie, a na kasę chorych to chyba z pół roku.
Pewnie tak.
Ale u nas ten pan doktor, pan kardiolog Kulczycki, tak? Kulczycki.
Mhm.
Czy Kulczyk? Kulczycki?
Kulczycki.
Kulczycki. Bardzo dobry jest, naprawdę. Jak tutaj gdzieś mieszkacie w Lubuskim czy gdzieś, to, to, to polecamy tego lekarza.
Przyjmuję w Żaganiu, w Żarach.
Tak, ale jest naprawdę, ma bardzo dobre opinie, że to jest no, jeden z lepszych fachowców, właśnie kardiologów. Dla, dla, dlatego zawsze do niego, ja tamtędy sobie chyba pojadę, tak.
Tak myślę, jak tu pojechać te. Mhm.
Dlatego z, u niego zawsze jest taka e, kolejka, nawet prywatnie.
No.
dziesięć lat temu też u niego była kolejka. A teraz jedziemy z Majunią.
Tak, zobaczymy, co z tą naszą Fruzią.
Zobaczymy Majunia. Tak, co z tą naszą Fruzią?
Jak Becia już, już, już wymyśla, że na grzyby by pojechała.
<laughs>
Dawno nie była, nie?
No, dawno nie było. Dzisiaj mi posmarujesz mi plecy tym rozgrzewającym, tym wol, wo, ty jakimś tym Voltarenem albo czymś tam, wszystko jedno.
No.
Czym? Jakąś tam maść na pewno mamy. Dobra, czekaj, bo nie wiem. Posmarujesz i będzie dobrze.
A gdzie on tu jedzie?
Wezmę jakąś tabletkę taką przeciwzapalną i, i będzie dobrze. No tamtędy musimy jechać, inaczej nie da rady.
No wiem, teraz to już.
Bo tutaj nie ma jak...
Tu nie, tu nie ma przyjazdu.
Tu, tu nie ma przyjazdu, a gdyby był, to by się tędy pojechało. A trzeba naokoło, bo nie ma przyjazdu.
A, bo tam wkopali jakieś te słupki, żeby nie jeździli im pod dom, pod blokiem.
No. No. I trzeba naokoło niestety. Majunia chyba do fryzjera też niedługo?
No, trzeba sprawdzić.
W kalendarzu.
Nasza bidula non stop te ataki ma.
No, dlatego już powiedziałam nie, jedziemy.
O nie.
Bo tak to nie chcieliśmy, jak miała tam jeden, dwa na, na, na miesiąc, to jeszcze można było wytrzymać. Z początku miała jeden atak na trzy miesiące. Ale jak ona już potrafi mieć raz dwa dziennie, to już... Tylko no, bo tak to pan doktor mówił, że no te lekarstwa są, też mają skutki uboczne, co nie? No ale trzeba to przedyskutować, bo teraz to już jest troszkę, troszkę inaczej się sprawa przedstawia, bo ma za, za częste te ataki.
No.
Chociaż gdzieś ja czytałam w tym, w, w internecie, że niby takie ataki y, nie bolą psa.
No zwłaszcza ją, nie? Bo ona ma takie...
Że, że niby nie bolą, nawet jeżeli pies wydaje jakieś dźwięki, to, to, to nie jest spowodowane bólem. E, jedynie co, to trzeba uważać, żeby przy ataku się pies nie przegrzał. I żeby ten atak też nie był zbyt długi, nie wiem, tam oni chyba po, określali tam dziesięć czy piętnaście minut, to wtedy trzeba obowiązkowo jechać od razu z psem do weterynarza, żeby przerwać atak.
On podaje wtedy jakieś uspokajające leki.
Ty w ogóle wiesz co, byś mógł znaleźć ten filmik, jak ten atak jej wygląda, żeby lekarz wiedział. Wiesz?
No, dobra, to ja szukam.
No.
No i my już po wizycie.
Tak. Wyniki z krwi będą jutro. Gdyby coś było bardzo nie tak z wynikami, to oczywiście pani doktor będzie dzwonić. A tak to mamy przyjść w piątek, bo Maja dostała tabletki. Jeżeli będzie e, na to leczenie, bo pani powiedziała, że to nie są takie e, jakby ostre ataki padaczki, co nie?
Mhm.
Jak obejrzałaś.
Bo pokazaliśmy film.
Tak, pokazaliśmy film. Takie, mówi, że nawet takie trochę nietypowe, co nie?
Mhm.
I może być tak, że niskie dawki już e, zniwelują te ataki. Także zobaczymy. Dała nam na... I w piątek do, do kontroli. Rano i wieczorem będzie brała tabletki. W piątek do kontroli, chyba żeby się pogorszyło. Albo coś tam się stało. Także w, y, wtedy oczywiście wcześniej, co nie?
Mhm.
No ale zobaczymy. No.
No i wizyta nas kosztowała dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
Tak, i wizyta z badaniem z krwi na wszystko to, co trzeba.
Ale na wszystko, żeśmy krew da, Majcia oddała krew na wszystkie badania.
Tak. To, no. Tak, chyba w trzech fiolkach.
No.
I dwieście dziewięćdziesiąt złotych wizyta razem z badaniem krwi. Także zobaczymy, co czy z trzustką, zobaczymy z wątrobę, co coś tam jest, cukier, ale w ogóle tam jeszcze mówiła inne e, typowe właśnie takie podstawowe, plus jeszcze właśnie na, na tą, na tą padaczkę, co nie?
Cukier. Mhm.
Co tam może być?
Mhm.
Jakieś stany zapalne czy coś tam. Także zobaczymy.
No, zobaczymy, na co ta nasza Maja jest chora. Czy zdrowa, ale wyjechał.
No.
Zobacz, zobacz. No bo to wojskowy.
No, grzybków mam tyle. Więcej nam nie potrzeba. No, fajnie, bo je się fajnie myje. To jest ta chyba miodowa, co nie? Bo jest ta żółta taka.
Mhm.
No.
Ona ma żółty pierścień na nóżce.
Tak, taki żółty pie... O, tutaj nawet widać.
To widać.
Taki żółty pierścień. No i ma takie też takie jakby kropeczki i żółte tutaj. Niektóre to mają nawet o taką, jakby taką górkę, czy jak to tam się nazywa? Nie wiem. I tyle nam wystarczy. To się zrobi mniej, bo tutaj jest tyle, ale one są tak delikatne, te grzybki, że to będzie
Jakbyśmy wszystkie pozbierali, to by były dwa takie wiaderka.
więcej.
Więcej.
Ale mi tyle, mi tyle wystarczy. Niech się rozmnażają. Dobra. Y...
Operacja.
Operacja, Majcia. Już jesteśmy tyle, dawaj, bo ty kulejesz teraz, biedna. O, tu pani doktor jej zakleiła, ale to już można odkleić. Czekaj, a to się chyba odkleja, wiesz?
Mhm.
O, bo tu miała krewkę pobieraną, Majcia. Tak, czekaj. A, dużo ci nie...
No, nawet nie poleci.
Ale jak ma ten... <laughs> Pani do...
Goła.
O, ma tutaj, widzicie?
Mhm.
Tu jej, o, pani opobierała krewkę. Dobra, troszkę jesteś ten. No.
Ranna. A jak udawała, jak kulała, co nie?
O. Tak, no, normalnie.
Jak była na dworze teraz.
Tak.
Tak kulałam.
No. Także wszystko w porządku. Zobaczymy, co, jak będą te badania.
Daj jej powąchać, bo ona tak patrzy.
No zobacz, no to nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia. Tu miałaś krewkę swoją. No. E, chciałam coś powiedzieć, słuchajcie. Są u mnie już, e, ten, jest hol zakupowy. Wczoraj wieczorem dałam, no to, to, no to, no to dzisiaj rano możecie obejrzeć, co nie już.
No.
No, ja tam jedna z was napisała do mnie komentarz, po prostu nieraz mi ręce opadają nad, nad komentarzami. Normalnie ręce opadają. Że, y, za, za dużo kupuję. Jak tak można tyle kupować? To jest chore. Ja napisałam tej pani, że znaczy nie napisałam, bo już nawet mi się nie chciało odpowiadać. Ja tam tylko jedno zdanie chyba napisałam, że jest mi bardzo jej przy, przykro mi jest, że jest chyba osobą samotną, bo naprawdę przecież wy widzicie dziesięć, dwadzieścia minut naszego życia. Przecież nie będziemy wam nakręcać naszych znajomych, którzy nie chcą być nakręcani, tak? Którzy do nas przychodzą. Rodzina też nie, nie chce być każda nakręcana, że, żeby nawet, nie tylko nawet, że nakręcać, ale nawet nieraz nie chcą, żeby o nich wspominać, tak? Bo nie wszyscy sobie życzą. Yy, I a, a ta pani mówi, że żyje z córką, no a to nie wiem, no nikt do niej nie przychodzi, znajomi, rodzina. No przecież wiadomo, że to trzeba coś na stół położyć, tak? No jak przyjąć? Przy pustym stole w pokoju będziemy siedzieć. Przy herbatce czy przy wodzie? Zawsze jakieś ciasto, czy jak przyjdą w czasie obiadu, to trzeba obiadem poczęstować, co nie? No przecież to jest normalne, chyba u każdego tak jest w domu. E, także możecie sobie przeczytać pani komentarz.
E, bo ja już na tam napisałam, że mi się już po prostu nie chce odpowiadać, bo, bo mi ręce się załamują. Tak? Tak? A tym bardziej, że przecież ostatnio takie duże zakupy są na kanale Becia Gotuje, to były robione trzeciego października. Dwa i...
No prawie trzy tygodnie.
No, prawie trzy tygodnie temu. A ona mówi, że non stop wielkie zakupy robię. No trudno. Nie każdemu mój kanał może się podobać, ale dużo ludzi jest też, co piszą: Pani Beciu, kiedy będzie haul zakupowy? Tak? Kiedy w końcu będzie haul zakupowy? Ja mówię, no i będzie, jak, jak będę musiała coś kupić, to wtedy będzie.
No, także cóż, żegnamy się z wami.
Tak. A będzie jeszcze, bo przecież słuchajcie, będzie pierwszego listopada, przyjedzie, ro, przyjadą rodzina czy coś, to, to trzeba będzie zrobić jeszcze coś do żarcia, co nie?
No. No. Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcji i trzymajcie się, do zobaczenia, bo ta nam nie da żyć zaraz.
Tak. <laughs> No.
Pa, pa.
Pa, pa.